Cześć, witam was bardzo serdecznie w moim pierwszym, w moim pierwszym odcinku na tym kanale. W tym odcinku pokażę wam, jak zakupić grę na Eneba bez logowania, bez rejestracji, bez niczego, czyli co jest nam potrzebny, tylko adres e-mail. Więc dobrze, przechodzimy sobie do strony, jesteśmy na głównej stronie Eneba. Oczywiście wszystkie linki są podane w komentarzu i na żadnym z linków nie zarabiam bezpośrednio, nic, nic, a nic. E, dobrze, za-, za-, jesteśmy na głównej stronie, zobaczmy. Tutaj mamy Battlefield pięć za czterdzieści trzy eurocenty. E, więc pierwsze co robicie, to w prawym górnym rogu sobie wyznaczacie wasz teren zamieszkania. Moje, ja mam ustawione to na Polskę, ale ja mieszkam w Belgii, więc sobie ustawiłem walutę euro i mam s-, belgijskie sposoby płatności, ale jeśli wy ustawicie bezpośrednio na Polskę, będziecie mieli bezpośrednio polskie metody płatności, tak? E, dobrze. I zo-, zo-, zauważcie to, że, e, tutaj macie różne zakładki, gdzie możecie sobie wyszukać waszą grę lub tutaj wpisać wyszukiwarkę bezpośrednio. E, I tutaj, z-, gdy chcemy na przykład zakupić sobie tego Battlefielda pięć, mamy napisane bezpośrednio Battlefield pięć Origin Key Global, czyli to jest na platformę Origin i klucz jest, klucz można globalnie aktywować na platformie i cały świat. Bo czasami są takie sytuacje, gdy zakupicie na przykład Battlefielda pięć, ale on będzie mógł być tylko aktywowany na przykład w Polsce. Ja mieszkam za granicą i go kupię tutaj, to wtedy mój znajomy na przykład musi wejść na moje konto i aktywować to z Polski, bo nie ma takiej możliwości, żebym ja go tu u siebie aktywował, tak? Więc dobrze, ja sobie już grę wybrałem. E, gra to będzie Fallout New Vegas. A i właśnie, po lew-, w lewym dolnym rogu widać, że ktoś właśnie przed chwilą coś kupił, jakąś grę lub doładowanie do platformy. E, dobrze, jesteśmy na stronie tego produktu Fallouta. E, dobrze, tutaj pierwsza informacja. Aktywacja w Europie i w moim kraju, kraju jest możliwa, czyli Belgia. Platforma Steam, no i Key, e, bo czasami są w postaci giftu na, na Steama. E, na dole mamy tutaj oferty innych sklepów, bo tu jak najbardziej też się sklepy op-, ogłaszają. My sobie wybierzemy opcję za jedno euro, klikamy sobie kup teraz. Dobrze, pojawiały mi się moje metody płatności. Tutaj niestety w koszyku miałem jakieś gówno jeszcze, ale to sobie usuniemy. I tak, ja sobie w tym momencie wybieram swój sposób płatności, czyli bezpośrednio bankiem będę płacił. Oczywiście jak wy jest, macie to wszystko na polskie ustawione, no to, no to po prostu będziecie mieli polskie metody płatności, przelewy dwadzieścia cztery i te inne.
Yy, Dobrze, ja sobie teraz muszę tutaj wpisać numer karty, więc troszeczkę się to przeciągnie, ale chciałbym jeszcze do, dołączyć do tego, że tutaj, gdy macie napisane masz kod rabatowy, klikacie sobie tu. Czy macie kod rabatowy? Oczywiście jak chcecie kupić grę, nie macie tego kodu, na pewno, raczej no na pewno. Prawdopodobnie nie macie takiego kodu, więc co robicie? Googlujecie sobie klucz rabatowy w Google, wchodzicie na przykład w drugi link. Jesteśmy na jakiejś stronie z kodami rabatowymi do różnych sklepów. Wpisujemy sobie sklep Eneba, N E B A, Eneba. Wyświetliło nam Eneba. No i tutaj mamy trzy procent, trzy procent, sto sześćdziesiąt, dobrze, nas trzy procent, mnie interesuje trzy procent. Pokazujemy sobie kod. Kod nam wyskoczył, lootbox. Kopiujemy sobie ten, skopiuj. Skopiowałem sobie to do schowka. Dobrze, pokaż mi ten tu. Wklepujemy sobie tu, lootbox. Dobrze, i odjęło mi właśnie trzy centy. E, oczywiście w moim przypadku jest czterdzieści sześć eurocentów opłaty za usługę tym, tą metodą płatności. Oczywiście wy na polskim będziecie mieli też inną opłatę, opłatę za usługę, ale przy większej cenie chyba nie ma w ogóle opłaty za usługę. Już nie wiem dokładnie jak to jest, ale no naprawdę to są grosze, więc tak. Podajemy sobie numer karty. U was się tam wszystko zgadza. Kontynuujemy sobie, wymaga teraz od nas to adresu e-mail, wpisujemy sobie nasz adres e-mail, kontynuujemy sobie. Teraz przekierowuje nas do oficjalnej jakby płatności. Dobrze, po zapłaceniu, za, po dokonaniu przelewu e, wyskakuje nam, że nasza płatność została zaakceptowana. Wszelkie pokwitowanie i kodzik z tej gry dostajemy na naszego e-maila, więc nie musimy się bać, jeśli nam się ta strona akurat zamknie w tym momencie, bo wszystko jest na naszym mailu. E, I co? I teraz twoje zamówienie od tego, od tego, od tej, od tego sprzedawcy zostało pomyślnie złożone. Odbieramy sobie teraz kodzik. Oczywiście jeśli jest problem z kodzikiem, no to problem z kodzikiem lub problem w ogóle tutaj, że poszedł przelew, a nie ma kluczu, oczywiście kontaktujemy się z Eneba, ale kupuję na tej stronie już ponad dwa lata, więc nie, ponad, ponad, nie, ponad rok na pewno i nie było ani jednego problemu. Więc dobrze, odbieramy sobie produkt.
Klikamy nie jesteśmy robotem. Odbierz klucz. Potwierdź, że Steam jest prawidłową platformą, czyli w tym momencie potwierdzamy, że na pewno wiemy, co kupujemy. Mamy wszelkie inforda-, inf-, informacje podane tutaj na górze, e, bo potem czasami są takie sytuacje, że ktoś kupuje tą grę, on, ta osoba myśli, że to jest na Origin, a naprawdę to jest na Steam. I potem są problemy, dlaczego to się nie chce zaaktywować, więc teraz tu musimy dać oświadczenie, że wiemy, co kupujemy. Wyświetl-, wyświetlamy w tym momencie klucz. E, dobrze, to jest nasz klucz, tak? Możemy go skopiować w tym momencie albo bezpośrednio aktywować na Steamie. E, ja sobie ten kluczyk skopiuję tutaj. Kopiujemy sobie go tutaj. Dobra. Wchodzimy na, naszą, na naszego Steama. Czekajcie, ja sobie tu skasuję to wszystko. E, I dobrze. W lewym dolnym rogu mamy tutaj dodaj grę, aktywuj produkt na Steam. Dalej, zgadzam się. Klucz produktu, kontrol V, nie musicie to przepisywać. Dalej. I proszę bardzo, jest aktywacja tego wszystkiego. Zakończamy i możemy to od razu zainstalować, albo nawet możemy sobie tutaj to zobaczyć. W A, gdzie to jest? Follow Fallout New Vegas R U, język ruski, czyli będę musiał sobie w opcjach tej gierki zmienić e, na polski, bo była tam też taka możliwość. Więc widzicie, to już wszystko działa, to jest gotowe do instalacji, to jest już w waszej bibliotece, tylko że jak kupujecie na Enebie, dobrze wiecie, gdy kupicie grę bezpośrednio na Steamie, dostajecie specjalne punkty, to gra musi być kupiona bezpośrednio przez aplikację Steam. Dostajecie wtedy specjalne punkty, gdzie za te punkty odbieracie sobie przeróżne emot ikonki lub przeróżne animacje na tło profilu Steam lub animacje na awatar, ale jeśli kupujecie na Eneba i bezpośrednio grę aktywujecie, nie dostajecie, zero punktów dostajecie, całkowicie, nic nie dostajecie, bo to musi być kupione bezpośrednio na Steamie. No i przez te punkty odbieracie właśnie sobie takie emocje, takie anonimowe, am, już się gubię, animowane tła profilu lub awataru lub mini profilu, więc mam nadzieję, że wam to się podobało, mam nadzieję, że kilku osobom pomogłem. Jeśli ktoś by miał problem, no to piszcie śmiało w komentarzu, będę każdemu odpowiadał. Więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do, do następnego odcinku. Cześć wam.